Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce na dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na niedzielę, tak? I kochani, jeżeli chodzi o najważniejsze wydarzenie właśnie niedzielne, to jest nów Księżyca w Byku. Już spojrzę na aspekty planet, żebym niczego nie pomieszała. Nów Księżyca jest dosyć późno wieczorem, bo o godzinie dwudziestej, dwudziestej pierwszej trzydzieści, oczywiście w niedzielę dwudziestego siódmego kwietnia, i nów Księżyca w Byku, czyli w znaku ziemskim. Jest to bardzo dobry czas, zważywszy, że cały czas jeszcze mamy energię wiosny, żeby różne rzeczy materialne, finansowe, zawodowe zasiać, tak? Czyli pomimo, że niedziela, to może nie od samej niedzieli, ale może od poniedziałku, zakasajmy rękawy i bierzmy się do roboty, wykrzyknik. Natomiast jakie będą inne aspekty planet różne? Taki bardzo agresywny aspekt planet będzie z soboty na niedzielę o godzinie trzeciej zero pięć, Mars w opozycji do Plutona. I tutaj normalnie niektórzy chodzą na dyskoteki z soboty na niedzielę. No pytanie, czy w tą sobotę jako, jako żałoba narodowa pewnie nikt na dyskoteki ze względu na pogrzeb Franciszka nie będzie chodził, ale różnie może być. Albo może ktoś będzie w domu miał domówkę, pił bez tańców czy innych hulanek. To na pewno uważajcie, żeby się nie pokłócić, bo jest bardzo silny, bardzo trudny aspekt właśnie związany z kłótnią, wręcz bym powiedziała nawet z agresją, nawet z bijatyką. Jest to aspekt Mars w opozycji do Plutona. Później o godzinie dziewiątej szesnaście Księżyc wchodzi w znak Byka. Dobrze by było również nie tylko o tych pieniądzach myśleć, dobrobycie, pracy, ale również o takich pracach związanych z ziemią. No znowu można powiedzieć niedziela, dzień święty, ale może ktoś, nie wiem, kwiatki chce przesadzić, może ktoś na działeczce chce coś porobić, to bardzo dobra pozycja. Później piętnasta piętnaście Księżyc w kwadraturze do Plutona. Nasze emocje mogą być nierówne i może ktoś coś powiedzieć, jakieś słowo, a w nas wyzwoli mnóstwo różnych emocji. Do tego dołącza się aspekt o piętnastej trzydzieści siedem Księżyc, <coughs> przepraszam, w kwadraturze z Marsem, czyli uważać tutaj znowu na relacje damsko-męskie. No i przed nowiem zazwyczaj też jest, tak jak i przed pełnią, dużo napięć. I później, słuchajcie, sławetny nów, nów w Byku o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści. Przeliczę, jak to jest numerologicznie. dwadzieścia siedem, czyli dziewiątka z dnia, czwórka Czwórka z miesiąca i dziewiątka z roku, czyli będziemy pod wpływem czwórki, czyli słuchajcie, wszystko co znowu z pieniędzmi, materią, ziemią, domem, gruta, gruntami, coś co byśmy mieli kupować na lata, nam w tym dniu sprzyja. Dobrze, przejdę teraz do wyciągania kart, kochani. Moment, już muszę spojrzeć na Was, już jestem, bo to w takiej wersji komputerowej mam teraz, żeby nie zgubić tych efemerydów planet. I zaczynam wyciągać od byka, kochani. I karty w dalszym ciągu Marco Polo Tarot, przyjęte przez Was z taką dobrą energią. Karty oczywiście kolekcjonerskie, dostępne na rynku za kilkaset złotych. Nawet na Allegro nawet sprawdzałam, ale ja też w podobnej cenie niestety, niestety je kupiłam, ale je bardzo lubię, bardzo lubię, tylko nie wiem, czy będę nimi na co dzień wróżyła, czy będę je tak bardzo szanowała, znaczy każde szanuję, ale, ale, ale to nie wiem, zobaczę jak to będzie. Dobra, koniec gadania, zaczynamy od byka. Co u byka w życiu pika, tak? Niech się rymuje. Dla byka na niedzielę. Dla byka na niedzielę nie najlepsza karta, słuchajcie, nie najlepsza. Tu nawet jest, od razu mówię, jaka karta, dziesiątka mieczy. Tutaj widzimy, że mężczyzna chłosta innego mężczyznę, nawet nie wiem, czy mu tam głowy nie ucina. Czyli teraz tak, może tak drastycznie byki nie będziecie miały, ale będziecie czuły się w jakiś sposób w gorszej formie, może jakimiś słowami, czy jakimiś działaniami drugiego człowieka, czy ogólnie tym, co się dzieje w waszym otoczeniu, wychłostane, tak? Czyli zawsze jak komuś wychodzi dziesiątka mieczy, to ja zawsze mówię, uważajcie, chrońcie się, dbajcie o siebie, tak? Osłaniajcie się, to jest dobre słowo. Co dla bliźniąt na niedzielę? Dla bliźniąt na niedzielę mamy rycerza mieczy. Rycerz mieczy, jak każdy rycerz w archetypowych kartach, przedstawiony na koniu, czyli koń działanie, tak? Czyli ruchomo, czyli bardzo dobry do działania. I teraz jakiego? Jest to niedziela. Jeżeli na przykład bliźnięta jakieś będą się uczyły, bo na przykład studiują, albo będą się uczyły, bo jakiś kurs będą miały, albo będą się uczyły, bo będą czytały, wszelka ta wiedza pójdzie Wam na korzyść, tak? Czyli się uczcie, rozmawiajcie, wypowiadajcie swoje zdanie. To jest też karta, która mówi, że sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być ważne. Co dla raka? Dla raka e, król mieczy, król mieczy, Dobrze, nic nie pomyliłam, nic nie pomyliłam. Król mieczy, król mieczy. Czyli teraz tak, yy, raki powinny dopilnować wszystkich spraw związanych z papierami, dokumentami, urzędami. Może niektóre spóźnialskie raki, jeżeli raki w ogóle są spóźnialskie, możecie o tym napisać, czy są, czy nie są. Dopilnować właśnie wszystkich spraw związanych z papierami, dokumentami, rachunkami. Też uważać, jeżeli na przykład, nie wiem, lubicie szybko jeździć samochodem, Król mieczy nieraz może być policjantem, który może pogrozić albo wlepić mandat. Więc na to uważajcie. Karta męska, sprawy związane z mężczyzną mogą być ważne. Co dla lwa? Dla lwa mamy królową mieczy, coś nam poszło po kolei. Piękna królowa mieczy, nawet bym powiedziała niechłodna jak zazwyczaj królowa mieczy. Królowa mieczy oznacza oczywiście kobietę, więc u lwa sprawy związane z kobietą, kobietami mogą być ważne. To jak gdyby pierwsza informacja. Druga informacja jest taka, że lwy mogą mieć cięty język, ale za to wszystko, co będą robiły w niedzielę, będzie takie bardzo perfekcyjne, profesjonalne, dopilnowane w każdym calu, na pewno nie będą gadały głupot. Co dla panny? Dla panny mamy kartę mag. Karta mag ma numer jeden, czyli bądźcie magami swojego życia, bądźcie magami swojego życia, bierzcie sprawy w swoje ręce, rozpoczynajcie nowe rzeczy. To jest też dobra karta do nauki, tak? Nawet takiej nie nauki akademickiej, ale może, żeby czegoś się nauczyć, nie wiem, pięciu słówek z włoskiego na przykład. Co dla wagi? Dla wagi mamy, słuchajcie, dziewiątkę mieczy. Zastanawiam się, jak ją, jak ją, jak ją rozumieć. Jak ją rozumieć? Może ktoś ma pomysł. Dziewiątka mieczy to zazwyczaj jest taka postać skulona, która nie może spać, która ma dużo lęków. Być może ten lew też ma dużo lęków, także nie będzie mógł się wykaraskać z jakiejś pułapki. Więc wagi, nad czym pracujcie w niedzielę, nad lękami, rozpuszczajcie lęki, starajcie siebie swoimi myślami nie ograniczać. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona sąd ostateczny. Sąd ostateczny mówi tak, um, działajcie szybko, jeżeli na przykład zastanawiacie się gadać z kimś, nie gadać, stawiać sprawy na ostrzu noża, nie stawiać, gadać, stawiać sprawy na ostrzu noża, nie bać się pytać, nie bać się usłyszeć odpowiedzi. Również przy tej karcie dopilnować wszystkich spraw związanych z papierami, dokumentami. Co dla strzelców? Dla strzelców karta świat, czyli otwierajcie się na świat, dosłownie i w przenośni. Wszystko, co jest związane z podróżami za granicą, nauką języków obcych, wzięcie jakiegoś pomysłu z zagranicy, może nawet na biznes, to jest dla Was dobre. A jeżeli zagranica Was nie interesuje, to wyjdźcie z domu, wyjdźcie do nowego świata, do nowych miejsc, w których nie byłyście, do nowych środowisk, których nie znacie. Co dla koziorożca? Dla koziorożca wychodzi Królowa Pentakli. Ja lubię Królową Pentakli, zresztą koziorożec jest królowej Pentakli. Królowa Pentakli może być taka trochę zimna, może nie tak jak Królowa Miecza, ale zimna i myśląca o pieniądzach, rachująca, ale bardzo taka rozsądna. Czyli koziorożce będą rozsądne, wszelkie czy rozmowy, czy decyzje, jakie będą podejmowały w niedzielę, szczególnie związane z pieniędzmi, powinny być mądre, dobre. Co dla wodnika? Dla wodnika król mieczy. Król mieczy. Król mieczy jest kartą perfe-, znaczy perfekcji w myśleniu, perfekcji w działaniu, ale też pewnego rodzaju takim troszeczkę ostrym. Więc uważajcie, wodniki, żebyście za ostre nie były. Dopilnujcie wszystkich spraw związanych z papierami, dokumentami, urzędami. Uważajcie też na mandaty. Dobra karta do porozmawiania z kimś mądrym, napisania jakiegoś, nie wiem, mądrego pisma. Co dla ryb? Dla ryb mamy ósemkę mieczy. Słuchajcie, bardzo ciekawie przedstawiona. Ósemka mieczy to sami siebie w jakiś sposób blokujemy. Być może tutaj zablokowanie, bo sami sobie nieodpowiednią drogę wybrali. Karta cierpienia, ale bym powiedziała takiego trochę cierpienia, nie że coś złego będzie się działo zewnętrznie, tak jak w przypadku na przykład dziesiątki mieczy, ale bardziej takiego no, cierpienia, coś, coś wam w sercach nie będzie pozwalało się radować, tak? I to było chyba dla ryb. Zaraz zobaczę, czy nie pomyliłam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Wszystko się zgadza. Został nam jeszcze baran. Co dla barana na niedzielę? Dla barana na niedzielę piątka buław. Piątka buław, karta napięć. Napięcia mogą być wewnętrzne, czyli niektóre barany mogą być same na siebie wkurzone, albo napięcia mogą być zewnętrzne, czyli gdzieś tam inni ludzie, którzy powinni być w waszej drużynie, być z wami, mogą was denerwować lub pod, pod wami dołki kopać. Przy tej karcie też należy zwrócić uwagę troszeczkę na krążenie, być może zaburzenie rytmu serca. Kochani, bardzo dziękuję za dzisiejszy wieczór. Życzę Wam cudownej niedzieli i niech wszystko, co dobre, się zadzieje. Pa, kochani, cześć.